Yo, cześć, siemaneczko, witam w kolejnym odcinku z Outlast dwa na kanale. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, bardzo gorąco zachęcam do subskrypcji kanału, zostawienia łapeczki w górę, napisania komentarza pod filmem oraz do wbicia na moje social media, Instagrama oraz na mój drugi kanał sportowy. Jeśli nie widziałeś jeszcze pięciuset razy chodzenia po schodach, bardzo gorąco zachęcam do zobaczenia. Teraz się wyświetli okienko lub też będzie link podany w opisie do wszystkich social media, także będą linki. Ok, gdzie my to skończyli? Ostatnio tutaj ta psychopatka z krzyżem wbiła, zabiła naszego przyjaciela.
Up to her.
Pomógł nam i od razu go zajebali. Dobra, to musimy iść jak ścieżka prowadzi. Pytanie, czy ja mam baterii. Tyle, żeby, żeby mi starczyło, ale na pewno gdzieś po drodze będą baterie. Hmm. Widzę jakiś pomost zerwany. Trzeba będzie się chyba przez wodę przeprawić. Dobra, no to idziemy przed siebie. O, to tu trafiłem na skałę. O, no to pójdę. Przepłynę się rzeką. O, chyba tam muszę. W stronę światła iść. O. Widzę, że ktoś tu pilnuje chyba. Nie mogę się tu zanurzyć. Hmm.
In this harbor, place breaking forth. Yes, the children of hell, but also not is
Pani, co ty tam robisz? Idziesz se stąd.
power of the grave. Not will redeem us.
Halo?
But even redemption cannot be hidden.
Ciekawe, czy jak se tutaj przepłynę, czy mnie zauważy?
In the grave.
Chyba nie. A, a to to jest w ogóle ten. Myślałem, że ktoś tu łazi, a to po prostu lampa się kiwa. Dobra. Tutaj pewnie oczywiście, że jest zamknięte. Jakby in-, inaczej. A, przez most muszę zapierdzielać. O, trupki se wiszą. Dobra, teraz pytanie, jak tutaj się...
Christ!
Jasna dupa, no.
O kurde. Coś żem wyczuł.
Those who rebelled against our God shall fall.
O.
Their infants dashed to pieces all. Their women with child shall be.
Dobra. Trzeba się tutaj wczołgać. Tam już ktoś idzie. By nas tu nie zauważył, aby... Dobra, cały czas kogoś tutaj słychać, że ktoś tu jest. Ale niby nie wiadomo z której strony. Hmm. Chciałbym tutaj jakiś taki mały rekonesans zrobić, ale nie wiem, czy mnie nie zapierdzielą przy okazji. Ale tylko jeden sposób można się to dowiedzieć. Okej. Tutaj chyba ta pojebana suka teraz będzie. Tak mnie się coś kurde zdaje. Fuck, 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 fuck. A ja tu kurwa mogę iść. Tu jest wszystko pozamykane. To jest ta dziwka. Fuck, nie, dobra, to jest spierdalaj ode mnie. O, tutaj można wejść w interakcję z to. Okej. Fuck. Nie wiem, czemu ja tu sobie po prostu kurwa stoję. Jak mogę się tu gdzieś schować? Chyba, no nie? O. Se kucnę, czy coś se tam zrobię. Ale chyba mi się zdaje, że on stamtąd nie wyjdzie. Będzie tam chodził w środku. Trzeba to niestety sprawdzić.
I never was the enemy.
Tak, on tu idzie.
Dobra, teraz zapierdalamy do środka. Niech sam tylko pójdzie. No idź tam, idź tam, stary, idź tam. Kurwa, wraca się. Hmm. A wiecie co, ja sobie to po prostu na speedzie przejdę i tyle. Nie będę się tam martwił, czy ktoś mnie goni, czy nie. Tyle, no. Zamiast się chować w krzakach pół godziny, to ja sobie to zrobię na szybko. Czemu nie? Muszę bateryjkę zmienić. O, tu jest jakaś karteczka do poczytania. Okej, dobra, zmień baterię. Change the battery. Eee, łańcuch pociągnij. O kurwa.
Fucking Christ!
No. Ależ go zmielili. Dobra, trzeba teraz deską. No i co mi to da? O masz, o kurwa. No to teraz wpadłem w stos trupów. Urządzili sobie ucztę. Sukinsyny heretycy. To co, biegniemy przed siebie. Sprawdzę, czy tu coś jest? Kartka do podniesienia jest? Okej. Dobra. A, nie chcę się chować, po co się mam tu chować? No i lecimy dalej. Nie ma się co chować, klapki na oczy i lecimy przed siebie. Ale mnie coś oślepiło. Kurde. Kurde, masakra. Ale ptaki pospadały z nieba.
The fuck was that?
No właśnie, co to kurde było?
There's gotta be another way.
A, gdzie co, tędy to ja chyba nie przejdę, tak mi się zdaje. No, chyba mi się dobrze zdaje, że tędy to ja nie przejdę jednak, ale... O, tutaj jakoś droga prowadzi.
O, o. Może tymi skałkami jak alpinista mam się spiąć. Tylko pytanie. O. Tutaj raczej nie. Tutaj też raczej nie. No bo tam niby widać, że jest jakaś ścieżka. Hmm. Może tutaj? Też nie. Trzeba jakiś punkt znaleźć. Dobry, w którym się można chwycić. Hmm. O, może tutaj. No. Właśnie. I teraz trzeba... O. What's next? O, a może potem? O właśnie. Tak trzeba przyjść. Teraz bokiem. Tyłem do... Nie, raczej nie do ściany, do, po prostu do skał. Okej. Aha, i tutaj trzeba sobie rozbieg zabrać. Dobra. No to jesteśmy w domu. Ile tutaj tego ptactwa leży? Masakra, masakra. Dobra, idziemy dalej, jak ścieżka prowadzi. Okej. Hop. Hop i dalej. Lecimy, dobra, muszę sobie użyć kamery. O, do jaskini wchodzimy. Okej. Dobra, to idziemy. Będziemy się czołgać. Będziemy się czołgać. Ale to musi być przerąbane, jak się wchodzi do takiej ciasnej, ciasnej jaskini. Jesteś skrępowany. Ledwo możesz się ruszać.
A church? No, no. It's some kind of heretic temple.
O, to trzeba nagrać, pewnie. No, ładnie się tu urządzili, nie? No nie. Okej, nagrane?
Chyba tak, dobra. Ale w sumie tutaj mi niepotrzebny noktowizor, bateryjka. No to sobie od razu wezmę. A tam trzeba przeskoczyć. No tutaj mieli niezłą ucztę. Co to jest za zwierz? Albo ja chyba raczej człowiek. No. Nie, chyba zwierz. Taki szkielet, szkielet trochę niepodobny do człowieka. Tu jest zerwane. To chyba... No właśnie, chyba. Trzeba to przeskoczyć dobrze. O, tu jest bateryjka. Chyba ja wcześniej zebrałem. Przed tym jak się zabiłem. A trzeba sobie dobrze rozbieg wziąć. O. No, udało się w końcu. Okej. Jak się to mówi, czasami do trzech razy sztuka. Teraz było za drugim razem, więc do dwóch razy sztuka. Ciekawe, kiedy mnie tu ktoś pogoni. Muszę kamerę włączyć, noktowizor. Proszę mi nikt tutaj nie wyskoczył nagle przed... przede mnie.
No, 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 please.
Dobra, kurwa, biegniemy, bo to nie ma co, nie ma co się skradać. Hmm. Chyba tędy. Przynajmniej tutaj ścieżka prowadzi. Okej. Kogoś słychać. Chyba kogoś składają znowu w ofierze. Dobra, zejdźmy stąd. O, tutaj jest jakiś ludek. Bateryjka. Podnieść baterię. Dobra, chyba mamy nawet w zapasie tych baterii jak na razie. No i lecimy przed siebie. Cały czas do przodu. A, jest jakaś rzeczka. A, tu mogę wejść? Chyba nawet muszę tu wejść. O kurwa, ktoś tam chodzi. A, to muszę tędy sobie przejść. Probably.
Kolejne martwe dzieci. Knot mówi. A kto to jest ten knot? Pewnie się przekonam. Za jakiś czas. Pewnie prędzej niż później. Okej. O. Coś mi się zdaje, że będę zaraz spierdzielał stąd. Ale tak mi się tylko zdaje. Włączę sobie maj- mikrofon. Zatrzaśnięty. Tam ktoś chyba po schodach popierdziela. Więc radziłbym się sobie samemu pośpieszyć. Okej. Zmienię sobie baterię.
That might be an elevator.
No.
It's up there, isn't it?
Elevator. Kurde, serio? Generator trzeba włączyć. Great, po prostu great. No i co? I chyba klapki na oczy i lecimy.
Rejoice. Revel in the ecstasy of war. The sins of Zion are bound up and all debts to God come due.
Dobra, spierdzielać ode mnie, kurwa, i tyle. W sumie nawet nie wiem, gdzie to jest, ale... Nie wiem, gdzie ja lecę.
I
O kurwa. S, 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 S. Spierdalaj ode mnie, kurwa. Spierdalaj. Mam nadzieję, że idę w dobrym kierunku. O, tu jest coś, jak wygląda generator. Chyba to jest to. Chyba to jest to. Dobra.
That's gotta be it. If I can find my way back to the elevator.
Okej, dobra, włączyliśmy. O kurwa.
Oh, fuck me.
Fuck, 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 fuck. Co ona się kurwa rzuci na mnie, suka? Nie, tak sobie po prostu przyszła tutaj.
Rejoice. Revel in the ecstasy of the Lord. The sins of Zion are bound up and all debts to God come due.
Co on tu sprowadza swoich znajomych? Czy mi się zdaje?
There's wailing, there's pain, there's
Jak ja tam podejdę, to ona mnie pewnie zajebie.
joyous all, for we are the sorrows of a travailing woman.
O.
From this arbor is the place of the breaking forth of, yes, the children of hell, but also the opportunity of our salvation. For God is great and not is his prophet, and not will ransom the power of the grave.
Ty tam wymachujesz tak tym nożem, że ja nie wiem, o co ci chodzi, kurwa, nie?
Not
O. Tędy się nie da przejść. Dobra, no to trzeba chyba przejść koło niej. Innego sposobu nie ma, przynajmniej nie widzę.
oh, the crimson glory of revelation. Rejoice,
Dobra, no to raz się żyje, no kurde, biegniemy koło niej.
Lord. The sins of Zion are bound up and all debts to God come due. There's wailing, there's pain, there's blood, but it is joyous all, for we are in the sorrows of a travailing woman.
Ale tylko się tędy wychodziło. Oczywiście, kurde, zaczaśnięte drzwi.
And this arbor is the place of the breaking forth of the children of hell, but
A, to to nie tędy było.
our salvation. For God is great and not
Lecimy przed siebie, nie ma co. O, kurwa mać!
Your blood shall be the tokens of my virginity.
Nie ma czasu nawet na leczenie się.
For I have sinned.
Spierdalaj, suko.
I will be ravenous in my
Aż mnie przestraszyła dziwka, no nie? Ale się też naprzeklinam, grając w te horrory. Trzeba sfilmować. Okej. Ale w tym odcinku to by było już na tyle. Jak się podobało, zostaw suba. Łapeczkę w górę, komentarz, wbij na moje social media oraz możesz zobaczyć moje wyczyny na drugim kanale sportowym. Ja się żegnam. Do następnego odcinka. Cześć. Na razie.